Okej. Filmik o tym, dlaczego filmy Gimpera są lubiane, a dlaczego moje filmy są nielubiane. Właściwie to mógłbym to zakończyć w jednym zdaniu. Sprawa jest prosta. Gimper ma wielu widzów, ja mam niewielu widzów. I na tym właśnie mógłby się skończyć ten film. Ale zanim zdislajkujesz ten film, zanim wyrazisz swoje oburzenie tym, że Chryste Panie, clickbaitowa reklama, pozwól, że wyjaśnię. Więc drogi widzu, jeżeli jeszcze tego słuchasz i łaskawie nie zdislajkowałeś tego filmu, zaczekaj jeszcze chwilę, a najlepiej polub go z góry, bo okaże się, że powiedziałem coś mądrego. Więc krótko rzecz ujmując, sprawa wygląda tak. Jest youtuber A, jest youtuber B, tak? I youtuber A ma wielu widzów, youtuber B ma niewielu widzów. YouTuber A wrzuci film o treści identycznej jak youtuber B, czyli ten youtuber, który ma wielu widzów, wrzuci taki sam film, powiedzmy, jak ten, który ma niewielu widzów i on dostanie polubienia, a ten drugi zostanie, jak to mówi się współcześnie, wybaczcie telefon, zhejtowany. Dlaczego? Sprawa jest prosta. Ludzie potrzebują swoich bóstw, tak? W okresie, kiedy kreował się YouTube, powiedzmy, było <laughs> niewielu twórców, te materiały, jak sami zobaczycie, inaczej, bardziej liczył się pomysł niż forma filmu. W wielu przypadkach, no choćby zobaczcie na początki kanału Adbustera, no film nagrywany w lusterku i sukces, tak? Nie było wiele osób, które chciały spróbować czegoś takiego jak YouTube i wtedy kreowały się osobowości, tak? Na przykład wtedy wykreował się taki Gimper, do którego swoją drogą uważam wciąż za osobę inteligentną i osobę, która potrafiła wykorzystać swój sukces, a jego film intro Cześć Cwelu, który niestety usunął, uważam za jedno z lepszych dzieł z tego względu, że było tam wiele razy wszedł na metapoziom i teoretycznie, oj, wybaczcie, ten telefon uprawiał manipulację z metapoziomu, w sensie mówiąc, że manipuluje, manipulował poprzez samo mówienie o swojej manipulacji, tak? No a film został uznany za wulgarny, oburzający i tam podobno Agora, która go sponsorowała, się oburzyła. Mniejsza z tym, ta historia jest tutaj zupełnie nieistotna, dlatego o czym mówię. No ale teraz o co chodzi? Więc kiedy youtuber ma niewielu widzów, tak, teraz jakiś nowy youtuber, no wymaga z niego wszystko, żeby miał perfekcyjną jakość, no Boże, masz fatalny dźwięk, Fëanorze, masz fatalny dźwięk, Aglarionie. Jest wymagane tysiąc innych rzeczy, a nawet jeżeli to wszystko zostanie dopracowane, to ten filmik może zostać zhejtowany, tak? Nikt nawet nie za bardzo chce cię słuchać. YouTuber, który ma pewną rozpoznawalność, dostaje z góry lajka właściwie pod każdym takim nowym filmem.
Taki youtuber, który zyskał już wcześniej, ponieważ ludzie generalnie potrzebują autorytetów, a nawet bogów. Autorytety to jest coś, co zastępuje ludziom bogów w takiej prymitywnej wersji, rozumianych jako tacy, no nie wiem, nawet nie bogowie, tylko tytani, ktoś, kto chodzi między ludźmi. I ludzie, lubiąc filmy takiej osoby, czują się, że współtworzą jego moc, że partycypują w sile tego bóstwa, tak? No i takim bóstwem obecnie może być nawet youtuber, tak? Więc no słuchajcie, no jaką jest być, kurczę, czym nobilitującym jest być w gronie, być częścią mojej istoty, jednym z moich 137 subskrybentów i wiecie, polubić ten film, no nie jest to niczym nobilitującym, a czymś innym, jak jest się częścią potęgi, jak na przykład pan Tomasz Andrzej Działowy, jeżeli jest się częścią potęgi tego youtubera, tak? No co cóż, można na tym... Można zbudować na tym poczucie, że jakby partycypuje się w jego sukcesie. Rozumiecie, ludzie lubią partycypować w sukcesie albo partycypować w mocy. To jest jedno i to samo de facto. Więc dopóki mozolnie nie zrobisz tej masy krytycznej subskrypcji, jakieś 50 tysięcy subskrypcji w górę, a najlepiej jeszcze więcej, no to trzeba się liczyć z tym, że twoje filmy będą dislike'owane i w sumie ludzie będą cię mieli gdzieś. Więc ja się z tym liczę. Wiem, że większość przestała słuchać już na początku tego nagrania, ale jeżeli ktoś słuchał, to byłoby mi niezwykle miło, no po prostu serduszka i świetnie, wspaniale, dziękuję. Jeżeli uważacie, że powiedziałem coś sensownego, polubcie ten film, zasubskrybujcie ten kanał i zróbcie takie inne rzeczy. Przede wszystkim udostępnijcie. Udostępnijcie nawet jak nie lubicie, nawet jeżeli, nie wiem, chcecie napisać jakiś kretyński komentarz typu Boże, co za debil, ha ha ha, XDDD, ja PRD, bo widzę takie komentarze, no po prostu to jest... Zastanawiam się swoją drogą, jak komuś chce się nawet coś takiego pisać, ale to o tym już mówiłem we wcześniejszym filmie, więc możecie zaglądać również do wcześniejszego filmu. Tak, jeszcze jedna informacja dla ludzi, którzy czekają na rozwiązanie zagadki. Niestety ujawnił się mój perfekcjonizm i dłubię to klatka po klatce. Mam 7 minut do zmontowania i dłubię klatka po klatce, żeby było takie. No to jest taka moja choroba. Oczywiście później zostałem zhejtowany za to, że co z tego, że jest dobry obraz, jak dźwięk jest do dupy, bo nagrywałeś to, nie wiem, mikrofalówką czy czymś tam, bo ludzie piszą takie rzeczy i myślą, że są tacy zabawni, bo 1000 razy użył tego tekstu, ale to jest, wiecie, jak youtuberzy czy ludzie, istoty życia publicznego zdobywają swoją, powiedzmy, chwałę, inaczej, jak ludzie partycypując w ich sukcesie czują się, wiecie, silniejsi, czują się elementem tej potęgi danego youtubera, danej postaci życia publicznego, to podobnie z popularnymi tekstami. Ludzie powtarzają, wiecie, jak głupki takie frazy typu nagrywałeś to tym lub coś w tym stylu, no bo czują, że ten tekst ma siłę, że ten tekst to jest, kurczę, już moc kulturowa za tym podąża. Ja mogę wam omówić kiedyś bardziej na serio te zjawiska bez takiego mówienia na kompletnym wyrąbaniu, za przeproszeniem. No ale wiecie, jeżeli będę mówił to w ten sposób, to was to znudzi i powiecie, Boże, dlaczego siedzisz w ten sposób i mówisz do kamery? No bo szczerze mówiąc, wtedy liczę, że przekażę wam jakąś treść merytoryczną. Teraz większość skupi się na tym, że nie wiem, pomachałem rękami, jeżeli komuś się spodoba, to pewnie dlatego, no niestety tak to wygląda. No, więc zasubskrybujcie ten kanał, coś tam, kliknijcie dzwoneczek, polubcie ten film, udostępnijcie, zhejtujcie, zróbcie cokolwiek, będzie mi niezwykle miło. Pięknego czasu. O, znowu, no wiecie, nie wyciszałem niestety. Pięknego czasu. O Boże, jak mogłeś do nagrywania nie wyciszyć telefonu? Skandal. Nie szanujesz widzów. No, więc nie szanuję. Znaczy, oczywiście, każda inteligentna osoba zrozumie, że to jest częścią konwencji tego filmu. A zauważyłem, że to jest popularne mówić na YouTubie, że to taka konwencja. I wtedy niezależnie co zrobisz, zrobisz jakiś kompletny syf, ale powiesz, to taka konwencja. I ludzie, to działa na ludzi tak jak w reklamach Garniera słowo innowacja! To tak na nich działa konwencja na YouTubie. No więc to jest element konwencji, to, że ten telefon, o, że ten telefon robił mi to był element konwencji. Tak, no, ludzie nawet nie wiedzą, co znaczy konwencja, no ale to tak na marginesie. No dobrze, polubcie, zasubskrybujcie i 10 razy jeszcze ta mantra YouTube'owa, nie wiem, co tam można jeszcze z tym fajnego zrobić. Zróbcie coś fajnego z tym filmem, albo nawet nie fajnego, tylko zróbcie cokolwiek. No, pięknego czasu, cześć, cześć.